Jak codziennie rano. Wita was DJ Rafał.
Il cuore si muove, non cerca ragione, la mente si illude e cambia le cose.
<laughs> Cześć wam wszystkim. Znalazłem ten hicior i się z wami dzielę od razu, zanim zrobi się super popularny.
Settembre e sono più dolci le onde, la luce riflessa sul mare.
Słuchajcie razem ze mną. Życzę wam miłego dnia.
Settembre ti cambia l'umore e sento ancora addosso le tue mani, e sento ancora addosso le tue mani.
On wejdzie.
Ah, ah. Ti vedo mentre guidi a fari spenti. Ah, ah.
O, znalazłem rurę od odkurzacza.
Vite fragili come origami.
Wypadła wczoraj, dobrze, że ją widzę.
Ed era tutto lì in quei pochi
Słuchajcie, to jest nowy hicior dla mnie. Nie wiem, czy on się nie pojawił jakoś kilka dni temu, ale go od razu upolowałem. Taki jestem. <laughs>
tue donne deluse. Settembre, nessuno ti serba rancore.
Jest! Rura! Wczoraj żeśmy opróżniali samochód z resztek jakiegoś bałaganu, bo skipa mi dzisiaj zabierają stąd. Co prawda jeszcze jest tam troszkę miejsca, ale telefonowała do mnie... No nie jest może jakoś nie wiadomo ile. Ale telefonowała do mnie pani z firmy od tych kontenerów, czy może dostać kontener z powrotem. Grzecznie oczywiście pytała, bo oni też mają jakiś limit tych wszystkich, wiecie, kontenerów i one działają rotacyjnie. Jak porozdają wszystkie, no to za chwilę się okaże, że nie mają nic. Więc pytała się, czy ja jeszcze potrzebuję. Jeżeli nie potrzebuję, to by było super, to podziękowała mi oczywiście. To była bardzo miła rozmowa. Pomogłem jej podobno. No to super. Ona też mi pomogła, zostawiając na tyle dni tego skipa, także i sąsiadce pomogłem, i tutaj zrzuciłem, i tam zrzuciłem śmieci. Spoko, udało się. No dzisiaj, słuchajcie, dzień taki, że dalej robimy w tym pokoju. Ten progres jest ogromny, no może nie zawsze go widać, ale jest. Wczoraj bardzo dużo rzeczy ważnych się wydarzyło. Wszystkie snagi, które musiały być zrobione. Adrian przeszedł całe pomieszczenie z halogenem w lewo, w prawo. Kazałem mu jeszcze raz przejść. Połapał wszystkie dziurki, małe ryski, jakieś pierdoły, które mogły się tam pojawić. Ja mam pierdolca trochę na ten temat, więc światło, spokojnie, nie biegamy, stajesz przed ścianą, uspokajasz oczy, patrzysz, I ciach. I ciach. <laughs> Nie lubię na szybko takich, bo wtedy jest bałagan, więc chodzi mi o jakość. Dzisiaj jeszcze na spokojnie włączymy światła. Adrian jeszcze przemaluje miejsca, których mógł ominąć tym pierwszym coatem takim, żeby to wszystko było piękne. No i jesteśmy ready to malować, więc dzisiaj będą kolory już, słuchajcie, będą off-white kolory, nie do końca wiem jakie. Górą będzie jeden, dołem drugi, więc na pewno na raz to wszystko strzeli. Drewno, jeżeli chodzi o drewno, to drewno mamy białe i tam praktycznie na raz większość drewna pójdzie, no bo to będzie olejna farba Satin Wood, ona super rewelacyjnie kryje. Mogą być ewentualnie jakieś małe snagi, ale ja na drewnie jestem szybki, także drewno będzie pomalowane przeze mnie. Ściany, może skirtingi będzie Adrian malował, bo one są wysokie, będzie mu w miarę łatwo. Ja odcinkę będę robił najwyżej, ale to jest do opanowania. Drzwi wczoraj zostały założone, słuchajcie. Nie śpieszyłem się. Tak trochę też byłem opóźniony wczoraj, ale udało się mi ogarnąć, pozbierałem graty, zanim te graty przyniosłem, a to jeszcze wiertło, a to to, a to tamto. Dobrze, że człowiek naprawdę ma te narzędzia, bo gdyby zabrakło mi tam jakiegoś elementu, to bym miał problem, nie? Ja to już się przyzwyczaiłem też do tego, że mam te graty i mogę nimi pracować. Więc jest ok, zrobione. Drzwi są obstawione, zamek jest wstawiony, zostały do założenia gumy, ale tych gum nie zakładam, dopóki nie będzie pomalowane, bo dzisiaj właśnie ta rama musi być pomalowana wszystko primerem, <clears throat> undercoatem. Więc to musi być dzisiaj zrobione i wtedy jutro poszedłby ten finałowy coat raz i dwa w piątek. To jest taki plan, słuchajcie. Zostaje, bo zamek jest zrobiony, drzwi są zrobione, jedyny chyba ten lock taki, bo oni takie dodatkowe rzeczy dokładają do okien czy do drzwi. To tylko to zostało mi do założenia, ale to jest pierdół, jedno wiercenie, pyk, blaszka, jest. Także drzwi wymienione, obrobione. Też wziąłem cement z sobą i piach mam na samochodzie, ale piachu nie będziemy potrzebować. Będę musiał jakiegoś hardwalla kupić. Zmieszamy go z cementem i obrobimy to, co odpadło tam przy tych drzwiach z wewnątrz, a z zewnątrz obrobimy cementem, bo tam też jest tak, wiecie, trochę nierówno. Będzie się działo. <laughs> Także rewelka, słuchajcie. Trochę pierdół takich zostało, nie? Bo muszę ten rose powiesić na suficie. No zanim jeszcze zaczniemy malować, to mówię, to będę musiał się zająć chyba tym rose na początek. Odpiąć światło, spróbować to przymocować, przykleić, przykręcić, zafilować, bo to przyklejone też nie może być tylko i wyłącznie, bo jedno tupnięcie gdzieś u góry i Spadło. Mieliśmy taką przygodę jeszcze, o Jezus Maria. Dawno temu próbowaliśmy przykleić tylko na ten klej, co oni dali do sufitu, a tam wiecie, ta powierzchnia była jakaś taka może słaba i nagle pół spadło to na ziemię, a to nie jest tani element, słuchajcie. Więc aby nie udało się jeszcze raz osiągnąć nam takiego sukcesu, to przykleimy i przykręcimy na 2-3 wkręty, żeby to trzymało w jednym miejscu, żeby ten klej mógł tam to trzymać, słuchajcie, bo to dosyć duże jest. Ja będę was update'ował zresztą. Słuchajcie, miłego dnia wam wszystkim życzę i do zobaczenia. <laughs> Cześć, cześć. Tu, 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 tu. Hej, myślę, że to nie były domy kiedyś tutaj, tylko po prostu jednostka wojskowa. Tak do mnie to teraz dotarło, bo ten budynek, tamten budynek, czy ten budynek tak trochę wyglądają, jakby były przerobione, bo tu teraz są już domy oddzielne, ale wydaje mi się, że one nigdy one nie były oddzielne kiedyś. O, kawa już czeka, słuchajcie. Chłopie, to jest serwis. Nie? Chodź. Ciach. Jest? Jest. Jest Adrian, graty wszystkie były wyrzucone na zewnątrz. Pięknie to zrobiłeś. Dzień dobry. <laughs> Gotowy do boju? Super, co? Pokój jest piękny. <coughs> Muszę się zająć tym teraz. Staję na drabinę i ciągnę w dół.
Bez drabiny.
Po prostu powieszę się na tym. Zobaczymy, ile sufitu spadnie. Co wy na to? Teraz taką tragedię odjebać na koniec. Czekajcie. Może to zrobimy. A co tam? Najwyżej 2 dni później zrobimy tą robotę.
Będzie dopiero sobota i niedziela.
5 minutes later teraz się pojawia taki napis. I my tu tacy leżymy przyjebani tym sufitem. Klient wchodzi i pyta się: what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck. <laughs> Nie róbcie tego w domu. Dobra, oczko macie wytarte, jak ty jesteście piękni. Prawie tak jak ja. <laughs> Słuchajcie, jadę szybko do sklepu wziąć hardwalla. Jakiś super klej do tego CT1 tym razem kupię. Albo OBI1, ale chyba CT1. CT1, CT1, CT1 i kalk muszę kupić. I co tam jeszcze? A, i taśmę. Taśmę kupowaliśmy niebieską ostatnio i ona się nam spodobała. Nie jest droga, jest szeroka. Swoją robotę robi. Także let's go. Lecimy na zakupy. Słuchajcie, korki straszne, ale udało mi się dojechać. Widzę, że busy bardzo jest. Jeszcze światła robią tysięczny raz te same. Dlatego jest jak jest. Wbijamy się do Brewersa, kupujemy kalk i spadamy z powrotem na robotę. Mam mój ulubiony kalk, który nie pęka.
<laughs> Na robocie. <laughs> Proszę bardzo. Ja wiem, że pokazuję go non-stop przy każdej okazji, jak tylko kupuję, ale ja go naprawdę polecam. Słuchajcie, polecam ten kalk. Mogę wam z ręką na sercu powiedzieć, że przetestowałem ten materiał tysiąckrotnie i mnie nie zawiódł w porównaniu do wielu innych kalków. Chwila prawdy. Kupiłem Obi-Wan tym razem. Oczywiście nie powiesimy tego tylko na tym, tylko też jest, że złapiemy z trzema śrubami. Ale jest akcja, słuchajcie. Tam za chwilę będzie dekor. Ja tutaj nałożę na to. Kroty takie nałożę. Nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Okay. Już będziesz mógł mi tu teraz pomóc. Ja myślę, że odłączę ogólnie te uziemienie również. Odwrócę do góry nogami, żeby ten kabel nam ładnie przeszedł. Jak wyskoczy korek, to już nic nie zrobimy. Ale chodzi o to, żeby ten kabel przepuścić. Ja wezmę tego dekora.
A ja co mam powiedzieć?
Kontroluj sytuację z tym kablem. Okej. Nie jest to małe, wiesz, o co chodzi? Jeszcze klej nałożę. Mam takie wrażenie tutaj. Trochę jest brzydko. To może mi się wydawać. Oczywiście.
Się wydaje, że jest ok. Dociśniemy to, nie? O, jazda. Brum, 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 brum. Uważaj. Widzisz ten kabel gdzieś? Tutaj. O, pociągnij go. Nie. Jest centrum tego gdzieś dziury? Okej, czyli tak, tak?
Ja tak
Dociskaj delikatnie. Ja tak lekko lewa, prawa chcę zrobić.
Aha.
I do mnie trzeba popchnąć trochę.
Do ciebie? A to teraz dziury układać. O, tak teraz jest najbliżej.
O, tak jest. Dobra, i to jest wszystko. Siadło, siadło.
Dokręcić to teraz.
No. Właśnie.
To idź po wkrętarkę teraz.
Tak? Nie przesuwaj go.
No dobra.
Teraz nie wiem, czy by spadł, czy nie spadłby.
Wydaje mi się, żeby spadł jeszcze, bo klej świeży.
Tak? Myślisz? Kurde, nie chcę tej dziury robić na nim, wiesz, o co chodzi? Taki mam.
Dawaj wkrętarkę i kręć to, a nie.
A gdybyśmy zostawili?
Myślisz?
No, zostaw.
Puścić?
No.
Coś ty.
<laughs> Nagrywam.
A, ty nagrywasz, kurwa.
Niech się nieszczęście tylko nie wydarzy. Dobra, ja myślę, że to trzymać będzie za chwilę.
Tak? To ja już nie trzymam, idę stąd.
Okej.
Tak?
No.
Serio?
Ja myślę, że moglibyśmy to postawić czymś.
No, czymś na pewno.
O, mamy, wiesz co?
Joyce.
Deskę i ten.
Deskę na aucie?
I do malowania kija.
Deskę. A deska na aucie? Czy gdzie?
Nie wiem, cokolwiek. Poziomicę, deskę.
Kije to mamy ze dwa nawet.
Okej.
Weź go.
Aż tak? Dobra, i coś musimy ten postawić, nie?
To? Karton jakiś nie da rady?
Coś twardego bardziej. Coś prostego kawałek. Nawet daj... I don't know co.
No właśnie. Płyty masz w samochodzie jakiś kawałek czy coś? Bo tutaj to nie ma nic za bardzo.
Dobra, daj ten karton. I ty trzymaj tylko to. Ja to uformuję ten karton, poczekaj. Nie chciałbym tego na razie psuć, bo tamtego kleju poszło sporo. Wiesz co chodzi.
Czyli zostało mam jakiś. I tak dokręcisz.
Dokręcić zawsze Mogę, nie? Co jest? Kurde. Te wymiary są takie trochę chyba. Jest okej? No?
Chcesz w ogóle kija?
Nie. Tu tylko pakersy podłożę. Dobra, na razie jest ok. Spaść nie spadnie, bo coś trzyma, nie? Ja ten klej docisnę gdzieś z boku i zobaczymy, ile on stygnie na tym gipsie. W ogóle zobaczymy, jak się zachowuje z gipsem. O, nie? To jest raz. A dwa, zobaczymy, jak on stygnie.
Ale wiem, że musisz przyklejać, bo tu odchodzi ta z tej strony.
To sufit jest troszkę nierówny, to kalka.
Myślisz?
Myślę, że tak. Zrobiliśmy małego testa, słuchajcie. Chwila prawdy. Nałożyłem tu i zlepiłem dwa takie elementy razem. Zobaczymy, co to da. Wisi? Wisi. Powinno wisieć ogólnie, nie? Także nie powinno się nic wydarzyć. Może przykręcę. Za chwilę. Zaraz zobaczę. Coś nagrywa cały czas. Co tu jest grane? Ty to włączyłeś teraz? 11 sekund, to ty to włączyłeś? A cię spot teraz. Musisz wyłączyć usługę pokazywania przedniego ekranu, wtedy będzie niespodzianka, będzie kurwa, ci wszyscy youtuberzy, a ci oglądający to takie ha! <laughs> Ej, mamy to, zobaczcie, jedno już wisi. Zdecydowałem, że dam tam trzy śrubki, bo nie mam czasu na to, żeby to czekać i sprawdzać, bo wiecie, cały cyrk polega na tym, że nie wiemy, jak ta super zaprawa, którą używaliśmy wcześniej, zachowa się z podłożem. I klej może być najwspanialszy na świecie, a jeżeli tamto nie trzyma się, nie daj Boże, tak jak powinno, to nam to spadnie. Więc uznałem za słuszne, żeby trzy śrubki tam dorzucić. Jest. Więc taki ładny dekor jest na suficie. Drugi mniejszy właśnie teraz montuję tam. Siedzi. To nie, no teraz z tej małej drabki tylko. Użyjemy zaprawy, żeby zafilować te dziureczki delikatnie, ale nie palcem tylko proszę, nie?
Tak.
Nie, szpacheleczką delikatnie, please. Please, please, please. <laughs> Nie rób tego, bo nagram to.
No co miałeś jechać?
Załóż te gacie. Załóż te gacie. Kurwa, Adrian.
Napisał. Ludzie do mnie piszą, nie mam czasu. Słuchajcie, lecimy z kalkami, czyli wykańczam tu doły przy skirtingach, bo ta krawędź jest taka trochę brzydkawa. Tutaj to wszystko dookoła, to co będę widział, to zrobię. Znaczy głównie to jest tylko to, półeczki, te okien my nie malujemy, prawie zapomnieliśmy. I co? I tylko doły poprawię i byśmy byli gotowi do malowania. Ale utknęliśmy z tym pieprzonym dekorem i trochę nas to wkurza, zostawiłem to. Ten kawałek jeden dolepiłem, ale on nie jest taki sam. Dostarczył nam troszkę inny. Niby trochę tu pasuje, ale on jest raz, że wyższy o 12 mm, dwa o 7, 8 mm grubszy. Więc teraz dałem mu kawałek, on poszedł do garażu i coś tam rzeźbi. Bo tamto jeszcze, wiecie, złączyłem się i mam odcięcie przez łuk. Po pomalowaniu mogłoby zniknąć. Ale tutaj muszę się złączyć ze starym kawałkiem i jest trochę tragedia, bo to tak dziwnie stoi. <clears throat> Dobra, lecimy, słuchajcie. Wbijam się na kalk, kalkuję, ale czy my dzisiaj zaczniemy to malować, to nie wiem. Let's go. Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Profesor Bogdan Paczyński to jedna z najważniejszych postaci światowej astrofizyki XX wieku.
Chciałem wam pokazać, że Obi-Wan też robi robotę.
W tym programie pokażemy, kim był ten wybitny polski uczony i czym zasłużył sobie na opinię geniusza.
Odkleić teraz te dwie części.
Zapraszamy na Astronarium.
Prawdopodobnie dałbym radę, gdybym tak mocno, mocno, bo to jednak nie jest do końca wyschnięte. <laughs> Dałbym radę czy nie? O, dałbym radę. Czyli ogólnie nie, bo jeszcze mokre jest, jeszcze jest lepkie jak dotykam. Czyli jak to skleję i spróbuję jutro, no to nic się nie stanie, wiecie o co chodzi. Będzie cacy. Chciałem wam oznajmić, że mieliśmy trochę inne plany na dzisiaj. Ale nasz szefuncio dalej walczy z tymi kawałkami tam. W sumie moglibyśmy malować, aby się <clears throat> rozpadało, więc ja robię co <clears throat> w mojej mocy. Zaciągnęliśmy tutaj dziurę, o tam. Już zrobiona, obrabiamy drzwi od środka. Przemalowane są na raz. <clears throat> Wrzucam tu jeszcze kalk, gdzie się da i chyba będzie koniec historii dzisiaj. <clears throat> Szczerze, bo więcej nie zrobimy. To wisi, niech wisi i tyle. Jest pół do trzeciej, tak czy siak, Adrian. Jest pół do trzeciej już. To wszystko tak zleciało. No nic, życie. A co to? Kto to ubrudził tak tutaj tu? Kto to był z kalkiem? Ja to zostawiłem. Kalk jest wszędzie teraz. Ale bardzo dobry kalk. Nie, to nie jest kalk, to jest ten klej. Ja tu położyłem ten dekor. Dobra, już jest załatwione.
Jutro będzie ładnie, słuchajcie, bo jutro zacznę malować. Obiecuję. Już więcej tu nie będziemy cudować, więc jutro na 100% wchodzimy na malowanie.
Halo? Halo? Adrian!
Dupa! Za dużo czasu mamy dzisiaj, słuchajcie, bo był plan inny, że zrobię to i tamto i siamto. Może zaczniemy malować. A te pierdoły jakieś dziwne zajęły nam czas. A jak już zajęły czas, to skupiliśmy się na innych pierdołach. I to tak. Ale nie jest źle. Zobaczcie, jak to pięknie zaczyna wyglądać. Oczywiście drzwi są tylko wstępnie przemalowane primerem, undercoatem. Tu jeszcze kalk wpuszczę dookoła. Tu półeczki mu uszczelniłem wszystkie. Oczywiście specjalistycznym narzędziem, pamiętajcie o tym. Tam listwy ostatecznie wjechały. Przykleiłem je. Coś tam nasz klient urzeźbił, więc zrobiliśmy to, co mogliśmy. Jutro pójdzie wood filler i to wyrówna. Kominek przemalowany też wstępnie, zaprimerowany. Jutro będzie szedł kolor. Cudownie będzie, słuchajcie, także wisi, nie spadło. Wisi, nie spadło, na razie postawione, ale niech sobie do jutra tam siedzi. Pięknie. Pokój nabiera uroku, powiem wam szczerze. Także jeszcze chwila i będziemy się zmywać. Coś mi napisał znowu. Dzisiaj wszyscy mi kochają ogólnie.
Cieszy mnie to bardzo, bo znając Gosport, to będę jechał 2 godziny.
To już, ja ci powiem tak, na pewno nie jedź tamtą drogą, tylko jedź tą tej, bo będziesz miał pecha.
Ja. Chyba dzisiaj nawigację włączę, bo wczoraj bez nawigacji to kurwa.
Światła nam robią, słuchajcie, już któryś raz z rzędu. Już tyle razy te światła tam robili, to jest niepojęte, nie?
Oni tam nic nie robią, kurwa.
Oni je ustawiają chyba na czas odpowiedni. Sorry, sorry. Na odpowiedni czas, bo tam nowe fast fooda nam stawiają przy KFC. Tak zamknę, o. I ten. I jest problem teraz z wjazdem i z wyjazdem. Więc muszę pokazać Adrianowi, którym lepiej jechać. Z wami się już będę żegnał, słuchajcie. Jutro jest co? Co dzisiaj jest? Środa? Jutro jest czwartek? Jezu, jak super. Ten tydzień to szybko mija, powiem wam szczerze. Coś tam zrobiliśmy. W sumie też bardzo ważne rzeczy zrobiliśmy. Te kalki, nie kalki, też one potrzebują czasu, żeby wyschnąć, nie?
Także jest ok.
Ja muszę po prostu przepierdolić tam, jakbym miał jechać na...
Tam na faram tą drugą drogą.
Jakbym chciał na śniadanie jechać i tam koło Steve'a, tamtędy.
Dosłownie. Tak. Bajo. Także z wami się będziemy już żegnać. Słuchajcie, jedzenie zabieram, bo nie skończyłem. Wodę zabieram, bo nie skończyłem. Lecę do domu. Dzisiaj jeszcze basen z synem na 6. Dzwonili do mnie z Leisure, że pani jest dalej nieosiągalna, to co prowadzi lekcje. Nie wiadomo, kiedy wróci w ogóle na tym Leisure Zone. Ostatnio też są problemy, bo odwołali masę klas, które były. Nie ma ludzi, którzy tam to kiedyś prowadzili, powiem wam szczerze, nie wiem, co się stanęło, ale ich nie ma. Także lecimy do domu. Czasami takie dni to mnie bardziej wykańczają, niż kiedy naprawdę jest robota, nie? Bo takie chodzenie, wymyślanie sobie, a może to dobra, to zrobię to jednak, dobra, to zrobię to jednak, dobra, to zrobię to jednak. I tyle. A jutro będziemy malować i to jest ważne. Także zobaczymy się jutro rano. Miłego dnia wam życzę. Cześć, cześć, cześć.